Siema mistrzu, siema arcyświry. Moi drodzy, już udzielam Tobie odpowiedzi przy okazji Wam, ale na początku nie zapomnijcie zaobserwować, dać serducha, udostępnić, aby ta wiedza płynęła szerokim korytem czegoś tam. Posłuchaj, do 1000 zł i tu mówię teraz o warunkach polskich, jakbyś chciał coś w Polsce kupować, to do 1000 zł i teraz, jeszcze jedna kwestia, zależy czy to szybkie modele offroadowe, czy wolne offroadowe, te przeprawowe, czy onroadowe, szybkie, czy driftujące, no jest trochę tego, ale powiedzmy, ja najbardziej będę mówił o tych offroadowych szybkich. Do 1000 zł jedynie co dostaniesz z skali 1:10, mówimy o skali 1:10, czyli uważam taka najmniejsza sensowna skala do jeżdżenia po dworzu, bo mniejsze skale też są. Też pojeździsz, ale mówię, najsensowniejsza to jest 1:10 i 1:8 to już w ogóle wow. Do 1000 zł dostaniesz jedynie co to modele szczotkowe, czyli te słabsze, one będą też wyposażone w baterię NIMH, czyli tą gorszą, prostą ładowarkę. To jest takie, że z pudełka pojeździsz, ale no rewelki nie ma. Do 1000 zł dostaniesz już kilka fajnych modeli bezszczotkowych, tak? Z mocniejsze kombo w ogóle, ale do tego trzeba dokupić baterię i ładowarki. Więc żeby coś kupić normalnego, ja nie mówię o najtańszym badziewie, no to trzeba policzyć co najmniej no 300-350 zł do 500. Taka jest prawda. Oczywiście można sobie gdzieś tam polatać po AliExpress, coś tam może wynaleźć, ale z Chińczykami różnie bywa, chociaż też mają fajne modele. Na pewno do tej kwoty 1000 dostaniesz całkiem fajne modele w mniejszej skali z AliExpress od Chińczyków. Jest kilka firm, które naprawdę te modele są całkiem zgrabne, fajne i powabne. No ale mówię, to mówię, jest mniejsza skala, to ja mówię na dwór, czym większe, tym fajniejsze, tym większa frajda. 1.10 to jest minimum, uważam, takie akuratne jest 1.8, bo potem jeszcze mamy większe skale, to się kolubryny robią, też jest frajda wielka z jazdy, ale trzeba mieć to gdzie trzymać też. Najsensowniejsze kwoty na dzień dzisiejszy to jest mieć 1500 do 3000 zł. Kupić za to już fajne modele z każdej kategorii 1.10 i 1.8. No i po prostu jeszcze trzeba do tego doliczyć sobie wydatek na ładowarkę, tak? I ładowarkę i baterię. No to też zależy jaka skala, jaka ładowarka, jakie baterie, no ale to też jest, mówię, 300-350 zł w górę, 500, 600. Zależy też ile baterii, no to tym więcej. Ale powiedzmy do 3000 zmieścisz się w całkiem fajnym modelem 1.10 i z 1.8 też można się zmieścić. No, to tak na dzień dzisiejszy. <laughs> Mam nadzieję, że Tobie i Wam jako tako pomogłem. Więc nie zapomnijcie zaobserwować, dać serducha, udostępnić, aby ta wiedza RC płynęła szerokim korytem. Czegoś tam korytem. Rzeki niech będzie. Trzymajcie się.